O, witam, witam wszystkich, którzy przyszli na mój kanał. Na początku najważniejsze powiadomienie to jest takie, że pozdrawiam. Sorry za zadyszenie, ale przed chwilą mojej mamie pomogłem znieść na które to jest piętro? Chyba piąte. Na piąte piętro ten wnieść i znieść na piąte piętro taki plecak bardzo ciężki, bardzo ciężki. No i ogólnie to jestem dzisiaj... A! Ważne powiadomienie. Powiedziałem czy nie? To jest pozdrowienie dla Kamila, czyli brata mojego kolegi. Mój pies właśnie sobie obcina pazury zębami. <laughs> Bardzo serdeczne pozdrowienia. Jak chcecie maraton, piszcie w komentarzach i możecie, jak chcecie już, to napiszcie jakiś challenge do BSA, bo chcę z moim kolegą właśnie zrobić, czyli z Maćkiem, który jest dzisiaj obok mnie na mojej kanapie i witamy Maćka.
Siemaneczko, siemaneczko.
Możecie wbić na jego kanał.
Ja w linku powiem.
Mhm. Ale powiedz.
No, mój kanał to jest Macias XD, wszystko z dużej, z podłogą pomiędzy XD i Macias. Bardzo serdecznie zapraszam,
Będzie w linku.
Wbijamy jak najszybciej 200 subskrypcji.
Bo już ma 101.
Dobra.
To zaczynamy?
No zaczynamy, zaczynamy.
Okej, to gramy duo?
Duo, duo, tylko jeszcze challenge zrobić.
A to w następnym odcinku, jak on nam napisze.
Okej, okej.
Ogólnie, moi drodzy, nie wiem, czy Maciek wiesz, ale my niedługo, ja robię teraz opening. Znaczy nie teraz, ale będzie opening na Frank, na drobienie albo Franka, albo Piper, albo Carla, albo Rico.
No to na pewno wiem, że będę na odcinku, będę patrzył wszystko. Oczywiście skomentuję, dam łapkę w górę, wszystko zobaczycie. Myślę, że opening będzie udany, więc radziłbym potem oglądać. No.
No, nie byłbym tego taki pewny, ale sam wiem, że może być udany. A więc gramy duo i
Podwieźć.
ja też właśnie. Ja wezmę...
Bo ja na stówę nie biorę Franka.
Ja właśnie...
Bo strasznie mi spadłem.
Ej! Może... Nie wiem, bo Możemy teraz powiedzieć jakieś challenge. Może na przykład możecie nam dać challenge. Nie chowaj się w ogóle w krzaku challenge.
O, to dawaj, robimy to.
Nie używaj autoataku challenge lub zamień się z kontami challenge, czyli że ja gram u niego, on gra u mnie, albo nie wiem, no myślicie.
O nie! Nie no, śmiało. To dawaj, no to robimy teraz nie chowaj się w krzakach.
Nie chowaj się w krzakach. Okay.
No.
To jednak nie piszcie nie chowaj się w krzakach, bo zaczynamy nie chowaj się w krzakach. Elo!
Dobra, no to może spróbuję.
Dobra, czekajcie, my zrobimy cięcie, bo musimy wybrać zadymiarza, to będzie trochę trwało.
Potem daj nam.
No dobra, moje wrotki chciałem powiedzieć. Moi wrodzy chciałem powiedzieć. <laughs> Moi drodzy oczywiście, najdrożsi na świecie. My już mamy wybranych zadymiarzy i możemy zaczynać gierkę.
No to zaczynamy.
Jak widzicie, a lub nie widzieliście, to powiem, ale raczej widzieliście, to jest to Broki Pan. No i zaczynamy solówę. Od razu mówię, że mój kolega jest bardzo dobry, bo jak sami widzieliście miał...
No.
Chociaż nie, nie widzieliście, co ja gadam.
Mam 3700.
3000... Niedługo będzie miał 4000 punktów.
No to gdzieś z 8 tygodni.
Czyli coś tak jak ten youtuber, jak on miał?
Ten, jak on się, to zapomniałem.
Citro?
No właśnie.
Możecie zrobić coś... O, znam fajny challenge, że gramy na tych samych swoich kontach.
Poczekaj.
Ja uciekam. Gramy na tych samych swoich kontach, ale nie możemy patrzeć się do siebie na ekran, tylko ja muszę patrzeć, jak chodzić u ciebie, a ty musisz patrzeć, jak chodzić do mnie.
A ja nie. O Jezu. Dobra, chyba padnę, ale...
To piszcie challenge, dojeżdżam.
Nie.
Dobrze, kruk zabity. O nie, Roza. Dobra, musimy uciekać.
Ale czekaj, bo ja muszę... O nie. Nie weszłem w krzaka, nie weszłem, zauważyłem.
Ja też. <gasps> Ja tu byłem w krzaku.
Ból.
Przecież. Zapomniałem.
O nie.
Dobra, dajmy się zabić.
Nie!
No dobra, to my robimy cięcie.
Bo ja nie chcę za dużo tracić pucharków.
To ja się chowam w krzaku na chwilę. My robimy cięcie i widzimy się w następnej części. Dobra, moi drodzy. Widzimy się znowu po failu. No i może wybierzemy innych zadymiarzy. A więc
To ja teraz wezmę Dynamike'a.
widzimy się za chwilę. Dobra, moi drodzy, my już lecimy. Wybraliśmy Shelly i Dynamike'a. Dlatego, że ja mam Shelly na 7. poziomie.
Dynamike'a ja mam na szóstym. Tam pamiętaj, żeby w krzaków nie wchodzić.
Tam jest ten skrzynka.
Tam jest Brock i Szelka.
Nie, wydawało mi się.
Zaraz sobie zmienię jeszcze.
Tam jest Dyna i chyba Leon.
Aha, bo to tam jest.
Tam jest Dyna i Spike. Ale my tam nie wejdziemy, bo tam są krzaki.
Okej, jeden padł. Jeden padł ode mnie.
Padłeś?
Nie, jeden padł ode mnie.
A, jeden padł, okej.
Ode mnie. Dobra, mamy dwa power cubesy, bo...
Maciek, tylko ty tam też nie oszukuj, nie?
Ja nie oszukuję, spokojnie.
Żeby nie było, bo wiesz, <laughs> jeszcze widzowie napiszą, a on pewnie poszedł i się chował w krzaku. Chociaż na pewno nie napiszą, bo ja nie mam widzów.
Nie.
<laughs> Już żartuję, spokojnie, nie wyzywam was. O nie.
Tam jest Dynamike na 4.
Tam jest Brock, który ma loa. I to bardzo loa.
I ktoś go, Boże, ten Brock.
Chowaj! Nie, zabił mnie.
Tylko teraz możecie widzieć, że się nie chowa w krzakach.
No. Ej, możecie robić tak, że jakieś challenge. Ej! Może następny odcinek zrobimy taki, że gramy solo, nie chowaj się w krzaku. I po prostu ja wezmę na ciebie ten. No nie wiem, napiszcie.
O, ale combo partycji zrobili.
Napiszcie, jak będziecie chcieli. No bierz to zabili mnie.
O, po nas.
Szelka na 13.
Ale padł najgorzej.
Ja mam 0.
Jeden.
Dobra. No widzowie, nie wyszło niestety.
Ale challenge zaliczony. Dobra.
Challenge zaliczony.
Dobra, no to teraz może normalnie sobie pogramy.
Teraz możemy sobie normalnie pograć do czasu 10 minut, bo wtedy zaczynamy kolejny odcinek.
To ja wezmę tego.
To znaczy dodaję odcinek.
Dobra, no to ja biorę tego Colta.
O, ja wezmę to. Ej! Może zagramy solo na botach.
Nie. Nie chce mi się.
Nie? Dobra, to dodaję.
Nie. No.
No okej, to ja biorę Poco.
No to ja biorę w takim razie, bo ja tutaj
Ej, może zagrajmy Heista.
Hejsta, no to dobra, no to wybierz.
Bo ja lubię grać Heista.
To ja w takim razie wezmę El Primo.
Ja biorę El Primo. O, ja wolałem.
No to ty weź Barleya.
A na którym ty masz El Primo? Szóstym. Ja mam na siódmym.
Siódmym. Ja mam na siódmym, ty na szóstym.
Aha, dobra. To ja biorę... Czekaj, ja wezmę Barleya.
No, bo to jest...
Chociaż, czekaj!
Nie, dobra, nieważne.
A chciałem coś zrobić.
Barley jest dobry. No dobra, trudno. Barley taki... A, jest już ta mapa fajna. Tam u góry jest ten skoczek fajny.
No. Ja chciałem coś zrobić, bo ja potrzebuję... Ja bym...
Ty?
To jest Rico!
To jest Frank, ja tego Franka biję i ten Frank zdechnął.
No, bo ja potrzebuję coś zrobić, nie? Bo ja mam ostatnią szansę na to.
Dobra, Frank padł. Ej, co to robi?
Ultem ich dojedź, ultem. Nie ich!
Ale chodziło... Bo ja myślałem, że chodziło ci o to, że mam na nich iść. A ten, dopiero obczaiłem, że chodzi ci o ten...
Bo ultem się zawsze z T dojeżdża. Dobra, Frank jest u nich naprawdę nieogarniający.
O dobra, Frank. Dobra, ja już idę do nich na tą wieżyczkę.
Tam jest Rico, który się kampi.
Ale Frank ma ulta i nie trafił. No to jest jakiś nie.
No to jest noob, serio.
Dobra, mam ulta.
Dobra, rzucam ulta.
Bez sensu u nas ulta.
Ja bez sensu nie biorę ulta, bo nie opłaca się.
Dawaj, dawaj, ulta! O, tu jest Rico! Czemu? Jak nie opłaca się?
No bo mam low tak, a na następny raz by lepiej było.
Dobra, to ulecz się i dawaj.
Dobra, lecimy, dance.
Dobrze. Dobra. Tu idzie...
Ale już po mnie.
O nie, tu jest Barley.
Już po mnie. Ale mocno ich obiłem strasznie.
Dobra, tu jest Rico. Mamy Rico. Ja sobie ulta załaduję.
Ryko zdechł chyba.
Frank ma ulta, ale chyba go znamy.
Nie mogę się przyzwyczaić do tego, że jest ten, że zaczynamy od tamtej strony.
No co?
No bo mapa nowa jest.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Tutaj Frank cały czas z ultem lata i po mnie jest.
Ja mam ulta! Chrońcie mnie, bo ja mam ulta.
Zabili. A nie, zabiłem Franka.
Zabiłeś Franka, dobrze!
Tak strasznie na tym.
Ja mam ultinio.
Okej, u nas jest ten bank.
Rzucam ultinio.
Rico był u nas, właśnie go zabiłem.
Rzucam ultinio, rzuciłem ultinio.
Ja też rzucam już ulta.
Jak ulta? To idź na ten. I dawaj!
<laughs> Ale to, bo Frank używał ulta.
Nie trafiłeś, ale w Rico trafiłeś. O nie, tu jest Barley.
Frank ulta używał, jak już
Sorry, bo ja, sorry za to. Ej! A nie, to jest, dobra. Sorry za to, że czasami po prostu nie mogłem, nie robiłem nic, bo czasami po prostu patrzyłem się do Maćka, bo on coś tam do mnie gadał i chciałem po prostu popatrzeć.
wygraliśmy.
No i minęło 10 minut i my się widzimy w kolejnym odcinku, jak ogólnie będziecie go chcieli, a więc siema.
Siemaneczko.